Kolejny odcinek Rocky Doggiego, baby! No i ja was witam, moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie w dziwną grę horrorkową o nazwie Unolingo. I tak, jest to horror gierka związana właśnie z sówką z aplikacji od tłumaczeń Duolingo. Fabuła jest dosyć prosta, mianowicie przegapiliśmy kilka lekcji hiszpańskiego i w sumie olaliśmy uwagi tej sowy, no to ta stwierdziła, że nie, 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 tak nie może być i umieściła nas w jakimś dziwnym więzieniu. Teraz naszym zadaniem jest oczywiście wydostać się z tego miejsca, ale musimy wykorzystać naszą wiedzę hiszpańskiego. No ale jak mi dzisiaj poszło i czy ta sowa mnie dzisiaj dorwała, dowiecie się oglądając materiał do samego końca. No to zanim zaczniemy, ty drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych fajnych odcinków z takich horrorków, to teraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. I zarzućcie bardzo dużo łapek w górę, jeżeli spodobała wam się ta randomowa gierka, a tu poniżej w sekcji komentarzy zostawcie dzisiaj komentarz o treści hashtag hiszpański dla zasięgu. No więc ja jak zwykle życzę wam miłego dnia oraz miłego oglądania. No to ja was witam, moi drodzy, jesteśmy już w gierce Unolingo. Don't forget to practice. Od razu mamy tutaj strzelone przed ryj informacje, żebyście pamiętali, żeby się uczyć obcego języka. Więc tak, opcji żadnych tutaj widzę w grze nie ma. Od razu możemy sobie rozpocząć rozgrywkę. Looks like you missed your Spanish lesson again. Okej. Hey there. O no. Tak, no niestety, no ominęła nas lekcja, no chciało mi się pospać dłużej. A, no byłem zajęty, okej. Czy możesz mnie zostawić? O, wybacz, jeśli zawracam ci głowę z twoimi celami. Zawracasz. Okej, jestem już tym zmęczony. Zobaczymy się za niedługo. Co to w ogóle znaczy? Ej, co jest? Uno. My piszemy z tym ptaszkiem, tak? What the hell? Czy on nam się na chatę wkradł? Na to wyglądał. Dobra, dobra, ja otworzyłbym, ale ja nic nie mogę zrobić. Ej, co jest? Gdzie my nagle jesteśmy? What?
Oh, my head. How did I get here?
Ej, pod E mogę się obracać? <laughs> Ej, jakie to śmieszne, ale kucanie jest. Ej, jestem w więzieniu normalnie. Pamiętajcie, jeżeli nie będziecie się uczyć obcego <laughs> języka, to was unolingo, nie duolingo. Unolingo was wsadzi do paki. Dobra, co my tu mamy? Tam jest... Nie, o, co jest? O, dobra, dobra, dobra. Czyli nie mogę pod E nic robić, ja muszę lewym przyciskiem myszy. Rotate. Find your lesson in the abyss.
To żarówki, tak? Mam nadzieję, że to żarówki. I tu mamy po hiszpańsku! No, abismo tu. Ja się nie znam. Ja miałem hiszpański w gimnazjum. 3 lata się uczyłem, ale no... Nie pamiętam. Culo, pamiętam culo. Culo to jest tyłek. To najważniejsze chyba. Nosotros, vosotros i tak dalej. Dobra, lección, el, encuentra. Encuentra. To będzie raczej jako pierwsze, bo to jest na E. Find, znaczy, tfu, nie, że na E, tylko że z wielką literą pisane. Lesson, no to lección. A i tak nam brakuje tutaj jednego. L, na pewno nie lección, abyss. Czy jest jakieś abismo, czy coś? N, abismo jest, czyli to tak właściwie tutaj. L, N, L abismo. To powinno być na odwrót. N, albo, o nie, encuentra tu lección N, L abismo. Ja to tak rozumiem. Czyli brakuje nam jednego. Musimy znaleźć, tak? Yo. Open. Co my tu mamy? Co jest? Co jest? On tu był! <laughs> On tu... What? Mamy jakąś notatkę. O Jezu, jaka długa notatka, dla tego, co to przeczyta. Nie mam za dużo czasu. Unolingo, ptaszek unolingo załapał mnie. I boję się, że nigdy już nie opuszczę tego miejsca. Minęły dni, od kiedy zostałem zabrany. Chciałem go jakby przechytrzyć, tak? Tego ptaszka. Okej. Na samym początku myślałem, że on chce mnie tylko nauczyć nowego języka, ale teraz nie jestem pewien. Jest coś mrocznego w nim i w tej całej sytuacji. Dobra, czuję to w swoich kościach. Lekcje tego ptaka stały się naprawdę bardzo ciężkie. Tak jakby szykował mnie do czegoś. Ale do czego? Obecnie nie wiem. Dobra, ale ja nie chcę tracić nadziei. Znalazłem keycard do wyjścia. I ukryłem go w mojej celi, gdzie ten ptak no nie znajdzie go. Okej. Okej, czyli musimy zdobyć tego keycarda. Dobra, dobra, dobra. To jest nasz cel, tylko żeby zdobyć keycarda, to pewnie tam muszę tą zagadkę zrobić. God damn it, co ja robię? To są jakieś zabawki porozrzucane, okej, jest taki dziwny system. No fucking way. Ja puściłem kontrol, ale tylko mnie trzyma ten kawałek blatu tak właściwie. Dobra, przeczekajmy jeszcze chwilkę, ale mnie denerwuje to obracanie. Pewnie WSD klik C do to drop item? Serio?
Jak tu? Jak to przeskoczyć? Przejść. Zamknijmy sobie to, może on nie wejdzie. Correct sentence. Okej, tu będziemy musieli zdobyć. O Jezu. Sentence, ale jak? Skąd ja mam to wiedzieć? Pajaro, Agarrada, to no, pewnie od tego się zacznie, bo to jest wielką literą. Nie wiem. Chodźmy, spróbujmy. Dobra, udało się. No sprawdźmy.
Miss your streak. I'll turn you into an antique.
Zamykanie drzwi pomaga. Okej. Kurde, tylko że on gdzieś, ten ptaszek jest tu. Pytanie, czy on może otwierać drzwi. <laughs> Czy mogę się czuć bezpieczniej chociaż? No fucking way. Gdzie ten ptak? Wejdźmy sobie tu. Ale tu jest tych zabawek, to trzeba unikać. Co to jest? Find your lesson in the abyss. Encuentra tu NL. No dobra, lesson to wiemy, abismo wiemy, dobra. Tu NL. Czyli dobrze miałem. Encuentra tu lesson, lecjon, NL, abismo. Ej, zawaliście, dobra, a nawet tutaj jest. A nie, tu jest porozrzucane. Nie widzicie mojego kursora, sorry. Ale na obrazku jest porozrzucane. Dobra, czyli tu ta wskazówka nam się nie przyda. Bo to już mamy. NL. Co jest dalej? Wolę nie biegać, bo nie wiem.
<laughs> You don't know Spanish?
Oh fuck. You don't know Spanish?
Unless tu familia es de muerta.
<laughs> Po hiszpańsku do mnie!
Miss your streak. I'll turn you into an antique.
Po hiszpańsku do mnie nawija. <laughs> What the fuck?
<laughs> You don't know Spanish.
Oh no! <laughs> No fucking way! Co jest? Myślałem, że się zresetuje. Co? 2 dni pozostały. Co? O co chodzi? <clears throat> Nie rozumiem. Wróciłem do celi, czyli tu mam swojego spawna.
Your family.
What? Ej, co? Ej, nie, nie, to jest camping.
You pussy.
Czy ten ptak powiedział do mnie your pussy? <laughs> What? Ej, co jest tym ptakiem? Tylko wstaje. Nie bij mnie.
You seem to forget your lessons, but I never forget a face, especially yours.
What the fuck? Czy to się zachowało? Encuentra lección. Tak, tak, tak. Tylko tu brakuje. Dobra, ciul. Pewnie i tak dednę. Albo i nie. Tu jest kartka. Agarrada por las... Dobra, por las G de la. Agarrada por las G de la. To zapamiętam. Okej. Okej. Fuck, nawet mi tu nie wchodź. Agarradas por la... Por la i wyraz na G. Ciekawe, chyba że są dwa wyrazy na G. Zobaczmy. Agarrada por las G D la Obsession chyba było. Wbiję tu. O. Jak biegnie, słyszę. No. Why? Dlaczego wpadłem? Mnie to nie ma. Jak do piekarnika bym się chciał schować. <laughs> Chyba. Jezu, stresująca to jest gierka. To trzeba tak odczekać spokojnie z 20 sekund, czy ile? Dobra, tam poszedł. Agar... Dela? Oh no. A, bo ja zacząłem... Oh no. Agarrada. Por las garas de la obsesión?
Mamy. Tu! Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Tu? Let's fucking go! Umiem hiszpański! Umiem hiszpański! Grande culo! Fuck you! Habla! Habla ci na ryj! Nie habla, habla ci na ryj! Habla espanol? Ja habla espanol! Bardzo dobrze, kurde! Nosotros! Nosotros, dokładnie! Głupia, krótka gierka, ale mi się podobało, naprawdę. Wow, udało się. Don't forget to practice. Pamiętajcie, żeby uczyć się języka hiszpańskiego, to wtedy wściekła zielona sowa was nie dorwie. Ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i hej hej!